Pewien człowiek był strasznym gadułą. Jego język pracował szybciej niż myśli, a zdawało się, że nie mógł zatrzymać się nawet na chwilę. Miał zwyczaj wpadać w kłopoty ze względu na swoją gadatliwość. W pracy, zamiast skupiać się na zadaniach, wygłaszał długie monologi, przez co często bywał opóźniony i nie spełniał oczekiwań. W domu jego rodzina często musiała przerywać mu w trakcie jego wylewów słów, co doprowadzało do niepotrzebnych spięć i kłótni. Nigdy nie wiedział, kiedy odpuścić, zawsze racja musiała być po jego stronie. Z czasem on zaczął tracić przyjaciół. Ludzie unikali go, unikając jego niekończących się opowieści i zrzędzenia. Nawet jego najbliżsi zaczęli się od niego oddalać, zmuszeni do znoszenia ciągłego napływu słów, które stawały się coraz bardziej męczące. Kiedy już wszyscy się od niego odwrócili, on czuł się osamotniony i zagubiony. Myślał, że to koniec jego drogi, że nikt już nigdy nie zechce go wysłuchać, że jego gadatliwość zrujnowała wszystkie relacje, które kiedyś miał. Ale pewnego dnia, w trakcie spaceru po lesie, usłyszał o tajemniczym mistrzu zen, który mieszkał w pobliskim klasztorze. Zdecydował się na spotkanie z nim, mając nadzieję na znalezienie odpowiedzi na swoje problemy. Mistrz zen przyjął go z otwartymi ramionami i wprowadził go w nauki buddyzmu zen. Powiedział mu, że mówienie jest ważne, aby wyrazić swoje uczucia wobec innych, ale zaznaczył, że milczenie jest jeszcze ważniejsze. To było dla niego odkrycie. Czasami to, co najważniejsze, wyraża się w ciszy. Mistrz zen zdradził mu sześć sytuacji, w których należy zachować milczenie. Podkreślił, że w milczeniu kryje się siła, która pomaga zrozumieć siebie i innych oraz prowadzi do spokoju umysłu. To spotkanie z mistrzem zen stało się punktem zwrotnym w jego życiu. Stopniowo zaczął praktykować milczenie i medytację, co pozwoliło mu zrozumieć prawdziwą wartość słów i ciszy. Dzięki temu odkryciu zaczął odzyskiwać utracone relacje i zbudował nowe, bardziej harmonijne życie. Sytuacja pierwsza. Milcz podczas odczuwania silnych emocji. Mówią, że emocje są wachlarzem barw naszego życia, lecz gdy stają się silne, mogą przekształcić się w burzę, zagrażającą naszej spokojnej egzystencji. Gniew, smutek czy frustracja – każda z tych emocji ma swoją siłę i moc, która potrafi nas zdominować, jeśli jej nie opanujemy. W takich chwilach warto zatrzymać się na chwilę i pozwolić sobie na milczenie.
Milczenie podczas odczuwania silnych emocji nie oznacza ucieczki czy ignorowania swoich uczuć. To nie uchylanie się od nich, lecz próba zrozumienia i oswojenia. Kiedy milczysz, dajesz sobie czas na refleksję nad swoimi myślami i emocjami. Pozwala to na spokojne przemyślenie, co tak naprawdę czujesz, oraz zidentyfikowanie źródła swoich emocji. Gdy silne emocje nas ogarniają, często mamy skłonność do impulsywnego reagowania. Wypowiadamy słowa, które mogą zranić nas samych lub innych. Jednak milczenie daje nam chwilę na zatrzymanie się i zastanowienie, co tak naprawdę chcemy wyrazić. To czas na wybór słów, które będą konstruktywne i pomocne w rozwiązaniu sytuacji. Przez milczenie podczas odczuwania silnych emocji uczymy się opanowania siebie oraz sztuki samokontroli. To umiejętność, która pozwala nam lepiej radzić sobie w trudnych sytuacjach oraz uniknąć niepotrzebnych konfliktów. Ponadto daje to również czas na zrozumienie drugiej strony, co może być kluczem do budowania zdrowszych relacji międzyludzkich. Zapamiętaj, mój drogi uczniu, że milczenie w obliczu silnych emocji nie oznacza słabości, lecz odwagę i mądrość. To sztuka, która pozwala nam zbliżyć się do siebie samych i lepiej zrozumieć nasze uczucia. Dlatego, gdy wiatr emocji zawieje, pozwól sobie na chwilę ciszy, która pomoże ci odnaleźć spokój i równowagę wewnętrzną. Sytuacja druga. Milcz, gdy mówi ktoś inny. Gdy milczysz, przesyłasz niezwykle ważny komunikat. Mówisz, że słowa drugiej osoby są dla ciebie ważne i wartościowe. To gest, który głęboko dotyka serca, pokazując, że jesteś gotów poświęcić swój czas i uwagę, aby zrozumieć drugą osobę. Szacunek i empatia, jakie wyrażasz poprzez milczenie, budują poczucie więzi i zaufania między ludźmi. Często zauważamy, że ludzie mają wyższe mniemanie o tych, którzy potrafią milczeć i skupić się na słuchaniu. Widzą w nich cechy takie jak kompetencja, empatia i godność. Twój spokój i cierpliwość w słuchaniu mogą budować więź zaufania, która jest niezbędna w każdym rodzaju relacji. Milczenie podczas słuchania pozwala ci przeniknąć do głębi serca drugiej osoby. Kiedy pozwolisz jej mówić bez przerywania, dajesz sobie szansę na lepsze zrozumienie jej potrzeb, perspektyw i uczuć. To wnikliwe wsłuchiwanie się w słowa drugiego człowieka prowadzi do autentycznego zrozumienia i bliskości między ludźmi. Poprzez umiejętność milczenia podczas słuchania budujesz niezwykle cenne więzi interpersonalne.
Kiedy ludzie czują, że są naprawdę słuchani i zrozumiani, rośnie poczucie bliskości i zaufania. To zaś pozwala na tworzenie bardziej satysfakcjonujących relacji osobistych, które stanowią fundament naszego szczęścia. Warto również zauważyć, że milczenie podczas słuchania może być skutecznym narzędziem w rozwiązywaniu konfliktów. Gdy jesteś w stanie usłyszeć drugą stronę bez przerywania lub skupiania się na obronie swojego stanowiska, tworzysz przestrzeń dla dialogu i porozumienia. To pozwala na bardziej efektywne radzenie sobie z trudnymi sytuacjami i konfliktami międzyludzkimi. Rozważ te słowa, mój drogi uczniu, i pozwól, by mądrość milczenia prowadziła cię na drodze do głębszych relacji, większego zrozumienia siebie i innych oraz harmonii w twoim życiu. Sytuacja trzecia. Milcz, gdy się zastanawiasz i podejmujesz decyzję. W życiu nie brakuje momentów, kiedy musisz podjąć trudne wybory i decyzje, które będą miały wpływ na twoją przyszłość. Czy to decyzja o zmianie pracy, przeprowadzce do innego miasta, czy też wybór partnera życiowego. Każda z tych decyzji wymaga namysłu i zastanowienia się nad konsekwencjami. W takich chwilach milczenie staje się twoim sojusznikiem. Pozwala ci na chwilę oderwać się od zgiełku codzienności i skupić się na analizie sytuacji. W ciszy naszego wnętrza możesz lepiej usłyszeć swoje wewnętrzne głosy i zrozumieć, co tak naprawdę jest dla ciebie istotne. Milczenie nie oznacza biernego oczekiwania na rozwiązanie problemu, ale aktywnego rozważania różnych opcji i możliwości. Daje nam to przestrzeń na przemyślenie swoich intencji i wartości, które powinny kierować naszymi wyborami. To czas na zrozumienie, co naprawdę chcemy osiągnąć i jakie są nasze priorytety. Przez milczenie podczas rozważania decyzji unikasz pochopnych osądów i działania impulsywnego. Pozwala to uniknąć potencjalnych błędów, które mogłyby prowadzić do niepotrzebnych problemów lub żalu w przyszłości. To także szansa na rozwinięcie się jako jednostki i lepsze zrozumienie swoich pragnień oraz celów życiowych. Gdy stoisz przed trudną decyzją, pozwól sobie na chwilę milczenia. To czas, który pozwoli ci lepiej zrozumieć siebie i swoje życiowe priorytety. W ciszy znajdziesz odpowiedź na wiele pytań i odnajdziesz drogę, którą warto podążać. Sytuacja czwarta. Milcz, gdy nie masz wystarczającej wiedzy. Napotkasz tematy oraz sytuacje, o których kompletnie nie masz pojęcia. W takich momentach milczenie może być twoim najlepszym sojusznikiem. Dlaczego? Ponieważ przyznanie się do braku wiedzy jest oznaką dojrzałości i pokory.
Gdy opowiadasz o czymś, o czym nie masz pojęcia, ryzykujesz wyjście na głupca. Możesz popełniać błędy, wypowiadać się na tematy, które nie są ci znane. Ale to prowadzić do nieporozumień lub kompromitacji. Dlatego w takich sytuacjach lepiej zachowaj milczenie i wysłuchaj tych, którzy posiadają wiedzę na dany temat. Milczenie w obliczu braku wiedzy pokazuje twoją gotowość do nauki i poszukiwania prawdy. To również szacunek wobec osób, które posiadają odpowiednią wiedzę na dany temat. Przyznając się do braku wiedzy, dajesz sobie szansę na naukę i rozwój, a także unikasz popełniania błędów, które mogłyby cię skompromitować. Nie bój się przyznać, że nie wiesz. Milczenie w takiej sytuacji nie oznacza braku inteligencji, lecz odwagę i szacunek dla samego siebie oraz innych. To także droga do poszerzania horyzontów i zdobywania nowej wiedzy. Więc gdy nie masz wiedzy na dany temat, lepiej jest zachować milczenie i skupić się na nauce. Sytuacja piąta. Zachowaj milczenie, gdy chodzi o uczucia i konflikty. Konflikty są jak burze, które niespodziewanie nadciągają, niosąc ze sobą napięcie i chaos. W obliczu takich sytuacji milczenie może okazać się potężnym narzędziem do złagodzenia napięcia i znalezienia spokoju. Gdy w trakcie sporu zachowujemy milczenie, dajemy sobie oraz drugiej osobie szansę na chwilę refleksji. Zamiast reagować impulsywnie i zaostrzać sytuację, pozwalamy sobie na spokojne przemyślenie słów i działań. To czas na zrozumienie perspektywy drugiej strony oraz szukanie konstruktywnych rozwiązań. Milczenie podczas konfliktu nie oznacza unikania problemu czy ucieczki od niego. Wręcz przeciwnie, jest to sposób na zachowanie spokoju i szacunku wobec drugiej osoby. Daje to również przestrzeń na głębsze zrozumienie przyczyn konfliktu oraz naszych własnych emocji i potrzeb. Warto pamiętać, że milczenie podczas konfliktu nie oznacza rezygnacji z wyrażania swoich uczuć i poglądów. To raczej moment na zastanowienie się nad tym, jak najlepiej wyrazić swoje myśli w sposób konstruktywny i bezkonfliktowy. To sztuka komunikacji, która może pomóc nam rozwiązywać spory i budować silniejsze relacje. Dlatego w trakcie konfliktu, zanim wypowiemy kolejne słowo, zatrzymajmy się na chwilę i pozwólmy sobie na milczenie. To może być klucz do zrozumienia, pojednania i budowania trwałych więzi. Uczucia, te skomplikowane i często nieuchwytne siły, mogą prowadzić nas przez życie, kierując naszymi decyzjami i relacjami. Jednakże są momenty, kiedy milczenie staje się najbardziej mądre i szlachetne.
Kiedy dotyczy to uczuć, milczenie może czasem być najbardziej wymowną formą wyrażenia. Czasami słowa są zbyt małe, zbyt ograniczone, aby opisać głębię naszych uczuć. Wtedy właśnie milczenie staje się potężnym narzędziem, pozwalającym nam na przekazanie tych nieopisanych emocji. Milczenie w obliczu uczuć nie oznacza ucieczki od nich czy ignorowania ich istnienia. Wręcz przeciwnie, jest to moment, kiedy dajemy sobie prawo do uczucia i pozwalamy sobie na ich przeżycie w najczystszej postaci. To czas na głębokie wsłuchanie się w siebie i zrozumienie, co tak naprawdę czujemy. Czasem milczenie jest najbardziej empatyczną reakcją wobec drugiej osoby. Pozwala nam dać jej przestrzeń na wyrażenie swoich uczuć, nie przerywając ani nie oceniając. To także szacunek wobec drugiej osoby, pozwalając jej na swobodne wyrażenie siebie bez strachu przed naszą reakcją. Dlatego, mój drogi przyjacielu, nie bój się milczenia, gdy chodzi o uczucia. To nie jest oznaka słabości czy unikania, lecz odwaga i szlachetność. Pozwól sobie na ten moment spokoju i introspekcji, który może prowadzić do głębszego zrozumienia siebie i innych. Sytuacja szósta. Zachowaj milczenie, gdy stajesz się ofiarą szyderstwa. Szyderstwo jest jak trujący dym, który może przeniknąć do naszego życia i zatruć nasze serce. W obliczu szyderstwa milczenie może być najbardziej godnym i mądrym wyborem. Kiedy stajesz się celem szyderstwa, instynktem może być chęć obrony siebie, konfrontacji lub odwetu. Jednakże milczenie staje się potężnym narzędziem, pozwalającym na zachowanie spokoju i godności w obliczu agresji. Zachowanie milczenia w obliczu szyderstwa nie oznacza akceptacji czy uległości. To raczej wyraz siły i kontroli nad własnymi emocjami. Pozwala to uniknąć eskalacji sytuacji i utrzymać równowagę wewnętrzną. Milczenie w obliczu szyderstwa pokazuje, że nie jesteś zdeterminowany przez agresora, ale zachowujesz kontrolę nad sobą i swoimi reakcjami. To także forma szacunku dla samego siebie, nie pozwalając na zranienie przez słowa innych. Gdy stajesz się ofiarą szyderstwa, pozwól sobie na milczenie. To nie oznacza rezygnacji czy słabości, lecz odwagę i godność. Pozwól sobie na chwilę spokoju i zrozumienia, że milczenie może być najpotężniejszą bronią w obliczu szyderstwa. Zachęcam Cię do polubienia tego filmu, subskrybowania naszego kanału i dzielenia się nim z najbliższymi. Dzięki temu więcej osób będzie miało okazję poznać mądrość milczenia i jak może ono pozytywnie wpłynąć na nasze życie. Dzielmy się tą mądrością z innymi, by razem budować lepszy świat pełen empatii, zrozumienia i szacunku.
Dziękujemy za wsparcie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. W zakończeniu naszej podróży przez mądrość milczenia, pozwól mi podsumować, drogi czytelniku, wszystkie sytuacje, w których milczenie może okazać się naszym największym sprzymierzeńcem. Milczenie podczas słuchania pozwala nam głębiej zrozumieć drugą osobę i wyrazić szacunek wobec jej słów. To gest empatii i uwagi, który buduje silniejsze więzi międzyludzkie. Gdy odczuwamy silne emocje, milczenie daje nam czas na refleksję i kontrolę nad sobą. Pozwala uniknąć impulsywnych reakcji, które mogłyby zranić nas samych lub innych. Podczas rozważania decyzji milczenie pozwala nam skupić się na analizie sytuacji i konsekwencji. To szansa na podjęcie mądrych i przemyślanych decyzji, które będą służyć naszemu najlepszemu interesowi. Gdy popełnimy błąd i potrzebujemy przeprosić, milczenie może być potężniejsze niż tysiące słów. Pozwala nam dać przestrzeń drugiej osobie na wyrażenie jej uczuć i zrozumienie naszego szacunku wobec nich. W trakcie konfliktu milczenie może działać jako narzędzie do złagodzenia napięcia i szukania konstruktywnych rozwiązań. To sposób na uniknięcie eskalacji sporu i utrzymanie spokoju w trudnych sytuacjach. Nawet w obliczu szyderstwa milczenie może być wyrazem siły i godności. Pozwala nam zachować kontrolę nad sobą i uniknąć zranienia przez słowa innych. Podsumowując, milczenie nie zawsze oznacza brak reakcji czy uległość. To czasem najbardziej mądry i szlachetny wybór, który pomaga nam lepiej zrozumieć siebie i innych, budować silniejsze relacje oraz zachować spokój w obliczu życiowych wyzwań. Niech więc mądrość milczenia będzie naszym przewodnikiem na drodze do pełni życia i harmonii wewnętrznej.
Subskrybuj nasz kanał, zmieniaj swoje życie dzięki słowom, które dają siłę. Zapraszam Cię do zapoznania się z innymi filmami, które mogą Cię zainspirować.